Cześć! W opisie filmu znajduje się kod promocyjny, który pozwala uzyskać dziesięć U S D T za darmo przy zakupie produktu Ledger. Dziś mówimy o Ledger, francuskim liderze w dziedzinie portfeli sprzętowych do kryptowalut. Na pewno słyszeliście o tych małych, super bezpiecznych urządzeniach do przechowywania waszych kryptowalut. Ledger to firma założona w dwa tysiące czternastym roku przez ekspertów do bezpieczeństwa i blockchain. Od tego czasu sprzedała ponad sześć milionów portfeli w ponad dwiestu krajach. Ledger oferuje trzy modele: Nano, S Plus, Nano X i Stax. Nano S Plus w cenie sześćdziesiąt dziewięć euro jest idealny na początek z możliwością zainstalowania stu aplikacji. Nano X w cenie sto czterdzieści dziewięć euro umożliwia połączenie przez Bluetooth z Twoim smartfonem, a najlepszy z najlepszych to Stax z ekranem dotykowym i ładowaniem bezprzewodowym za dwieście sześćdziesiąt dziewięć euro. Instalacja jest prosta, wystarczy pobrać aplikację Ledger Live z oficjalnej strony, skonfigurować swoje urządzenie i zapisać swoją frazę seed w bezpiecznym miejscu. Nie zgub jej pod żadnym pozorem. Następnie możesz zainstalować aplikację do zarządzania swoimi kryptowalutami na różnych blockchainach, a nawet używać swojego Ledger z hot walletami takimi jak Metamask. Nie zapomnij, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. Kupuj swoje Ledger wyłącznie na oficjalnej stronie lub u autoryzowanych dystrybutorów. Na koniec przedstawiamy naszą opinię na temat portfeli Ledger. Nano S Plus to naprawdę najlepszy stosunek jakości do ceny. Nano X i Stax oferują większy komfort, ale pod względem bezpieczeństwa wszystkie są takie same. I mimo ostatnich kontrowersji, Ledger pozostaje referencją w ochronie Twoich kryptowalut. To był nasz krótki przegląd portfeli Ledger. Nie wahaj się skorzystać z kodu promocyjnego w opisie, aby uzyskać dziesięć U S D T przy zakupie. Ciao!